Witam, witam cieplutko. Zobaczcie, jak ślicznie rozkwitła nam trojeść amerykańska, oblegana przez pszczoły. Przepięknie pachnie. A u nas pokazały się kolejne liliowce na ogrodzie. Idziemy poszukać liliowców. Schowany przy oczku wodnym. W oczku wodnym kwitnie żółta lilia oraz grzebieńczyk. Kwitną pajączki. Taki żółciutki, delikatny. Rozkwitają kolejne lilie. Tutaj mamy liliowce z nasion, z falbanką, żółciutki i ślimol. Mniejsze kwiaty, obrażony, z wywiniętymi falbankami. Biały dzwonek skupiony. Miałam piękną kępę, tam mi zanikła, ten musiał się tutaj wysiać. Będzie trzeba go zabrać, przesadzić w inne miejsce, ponieważ rośnie między kostką. Bardzo ciemne lilie. Zaraz uzyskamy może taki kolor świecący. O, coś takiego. Kolejny liliowiec, taka duża kępa. Jak zakwitnie, będzie bardzo ładnie. Jutro powinno być dużo rozkwitniętych pączków. Też bardzo ładny ma kolorek. Różyczka, która zmienia kolor. Bardzo mocno przycięta, ładnie odbija.
Niby deszcz padał, a one dalej potrzebują wody. Pod drzewami jednak jest jeszcze sucho, będzie trzeba podlewać. Ten już się zamknął. Nie wszystkie idzie na raz złapać. Tu mamy kolejny pajączek. Jednak w grupie siła. Im więcej rozkwitniętych kwiatów, ładniejsze. Te ciemne bardzo ładne. Jeszcze taki jasny zielony kolor w środku. Ślicznie się prezentują. Żeby zapylić liliowca, wystarczy zerwać pręcik. Chodź tu. I nanieść go na słupek. Oczywiście innego liliowca. Oczywiście robimy to z rana, żeby inna pszczółka nie zapyliła. I trzeba byłoby zakrywać liliowca, żeby nic innego go nie zapyliło. Ja niestety nie bawię się, jeżeli są nasiona, to są mieszanki. Tu nam kukurydza variegata nabiera już kolorów. O, i widzę nawet w środku już ma zalążki kwiatów, idą. Niska kukurydza, a już będzie nam kwitła. To jest ta, co wysiewałam bardzo wcześnie. Tu jest to miejsce takie bardzo suche, co mam pod drzewem i często trzeba podlewać. Tu mamy rutewkę mniejszą, taka chmurka zielona. Czemu mniejsza, nie mam pojęcia, ma 1,50 m. Tutaj rozkwitł nam się bardzo dobrze przetacznikowiec. Ma bardzo ładne takie kwiatki zwiewne. Bardzo ładnie się prezentuje, jak świeci słoneczko. Zakwitła nam żabia lilia, inaczej trójsklepka. Bardzo ładne ma kwiatki. Też jest bardzo wysoka. Ładnie nam podrosła, ma 1,20 m. Tutaj biały dzwonek. Chaber wielkokwiatowy rozwinął całkowicie kwiaty. Coś go podjada, jakieś gąsienice widzę. Lilijki. I jeszcze tutaj czekamy na pysznogłówki.
Pod orzechem włoskim fuksja oraz liliowiec zakwit. O, taki kolor ma naturalny. Tawulec tam przekwit, został przycięty. Ostatnio było pytanie, niestety jak włączam komentarz, to go nie ma, nie wiem, czy został usunięty. Kiedy tniemy berberysy? Cały sezon możemy ciąć. Już wczesną wiosną, aż do nawet końca sierpnia. Można ciąć berberysy. Tułacz też pięknie kwitnie, strasznie się mnoży, tuła się po rabacie. I zauważyłam tu, gdzie mam tułacz, gdzie on rośnie, nie mam nornicy. Także nie wiem, czy nornica się go boi, jego zapachu nie znosi, bo ma taki cytrynowy. Może coś pomaga. Jeszcze Wam pokażę na koniec mojego bananka, co mówiłam, że ma jednego dzidziusia. Tigerka. Kłamałam, ma więcej. A oto mój tiger. Ładnie się rozwija, dostaje ładne wybarwienia. Zobaczcie, ostatnio zaglądałam, miał jedną sadzonkę. Jest druga i trzecia, także idzie w dzieciaki. To dobrze, będzie gęstsza kępka. No, to do miłego. Pa!